Takiego długiego. Najwyżej tylko na chwilę ci mogę.
Choinka ubrana w tym roku jest modna, a nie jak co roku lusieczka. Na niebiesko. Z elementami srebrnymi. A tu grucha, no dawaj. Wśród nocnej ciszy. Oj, kabel.
Przestań, żeby polić.
Głos się rozchodzi.
Cztery polisz.
Rysiek ćwiczy do tego, mam talent.
Nie, no bo ja <laughs> będę grał w tym, w chórku.
Tak, w kurku, razem z Kamilem.
Na mszę.
Nyga. Wystarczy spojrzeć na twarz, jakie zakapiory. To ten, jak to się nazywa? Szopka ta wigilijna taty. No i choineczka zrobiona. Grucha.
To jest, zabrałem. Tylko mi wynieść.
Przystepuj jeszcze.
Kurwa.
Mógłbyś muzykę do filmu robić.
Połóż to i nie przegrań się.
Połóż to wariacie, bo się na czubek nabijemy. Mama przychodzi i krzyczy, czemu? Czemu żeście te bombki nie powieszali? To tyle bombek! O! To tyle bombek hiszpańskich! Różnych, kolorowych. <laughs> O, grzybki, zobacz.